Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj próbujemy najostrzejszego chipsa świata. O, ja go tutaj mam w rękawiczkach takich, bo takich. To jest najostrzejszy chips świata. I dzisiaj ja go próbuję. Módlcie się, żebym nie miał sraki po tym, ok? Muszę zdjąć maskę, ale jak wam to zrobię, żebyście mi nie uwierzyli? Mam nadzieję, że mi nie widać. Okej. Okej. Ło. O kur... Ale to ostre. What the fuck. O kurde. Ach. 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 Ale to jest ostre. O Boże. Mm. O Boże, połknąłem to. O. O Boże. Szybko lody jakieś wezmę sobie. Dobra, to było na tyle. Naprawdę bierze na razie. Zostawiajcie sobie lajka.